No i zobaczymy teraz, cwaniaczku, kurka wodna.
Siema, jestem Rafał. Pewnie zastanawiacie się, jak do tego doszło. Zacznijmy od początku.
Według analiz Uniwersytetów w Seattle oraz w Melbourne na świecie pali miliard osób. W Polsce do osób palących zalicza się 26% społeczeństwa, czyli 8 milionów osób. Papieros jest to... Mordo, daj na chwilę. Jest to rurka zrobiona z cienkiej bibułki, wewnątrz której znajduje się mieszanka tytoniowa, zawierająca spreparowane liście tytoniu. Przeciętny palacz nie zdaje sobie sprawy, że w skład dymu papierosowego powstałego w procesie spalania tytoniu znajdują się tysiące substancji, w tym te, które zagrażają życiu. Nikotyna, aceton, tlenek węgla, chlorek winylu, cyjanowodór, arsen, polon, kadm, amoniak, naftalen. Kontynuując, przechodzimy do chorób. Ej, mordo, wszystko dobrze?
Tak, dzięki.
Tak więc do skutków palenia należą m.in. rak płuc, miażdżyca, udar mózgu oraz niedokrwienie kości. Go niestety choroba już dopadła.
No siema mordo, co tam u ciebie?
Ty, ostatnio taka sytuacja, nie? Podchodzę do typa, mówię, wyskakuj z telefonu, nie? On taki obesrany. Nie?
Ty co ty robisz? Przez ciebie szluk mi wypadł.
Co ty k***a robisz? Lecisz po niego.
Nic nie będę robił.
Leć po niego, powiedziałem.
Nie, nie będę robił.
Aj, co te palenie z nim zrobiło, zachowują się jak zwierzęta.